Senior. W dzisiejszym odcinku polecę Wam kilka darmowych stron do usuwania obiektów ze zdjęć. Zachęcam do subskrybowania oraz lajkowania mojego kanału, z góry dziękuję. Pierwsza strona to jest Free AI Photo Editor, czyli darmowy edytor zdjęć za pomocą AI. To jest strona, gdzie mamy kilka funkcji, ale ja Wam polecam funkcję usuwanie obiektów ze zdjęć. Sprawdzałem, strona działa, nie trzeba logowania, a pobieranie jest darmowe. Clean Up Pictures, kolejna strona, tym razem druga, działa tak samo jak tamta, ale głównie ta strona jest oddzielna od innych funkcji z posiadania z tej strony. Służy bardzo dobrze, pobieranie jest darmowe, ale wersji mniejszej, a w płatniczej jest wersji większej, ale ja Wam polecam, bo ta funkcja działa mega dobrze. Warto dodać, że obie strony są bez znaku wodnego, więc spokojnie nie trzeba tracić dodatkowego czasu na usunięcie znaku wodnego w zdjęciach.